Maciej Styrczula Jachnołenko, ale jeszcze w tej akcji gracze
Dzień dobry, witam Państwa na pomeczowej konferencji prasowej po meczu pomiędzy drużyną Podhale Nowy Targ a MKS Czarni Połaniec. Wynik spotkania 1-1. Witam trenerów obydwu drużyn, trenera drużyny gości, pana Michała Szymczaka i trenera gospodarzy, trenera Tomasza Kuźmy. O kilka słów na temat spotkania poproszę najpierw trenera gości.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Z naszej strony mecz dwóch połów, dwóch różnych, diametralnie różnych połów. Pierwsza połowa tragiczna. Nie oddaliśmy strzału celnego, nie mogliśmy sobie na tym boisku poradzić. Popełnialiśmy mnóstwo błędów prostych, technicznych. Podanie do najbliższego zawodnika sprawiało nam problemy. Ale ja wiem, z czego to wynika, bo my, żeby przyjechać na dzisiejszy mecz, musieliśmy wstać 4:30 rano, 6:30 wyjeżdżaliśmy z Połańca.
Swojemu partnerowi, a teraz wpadł bramkarz Czarny Połaniec, pan żółtą kartką. Czy to jest rzut karny?
Długa droga. Trenujemy też w trudnych warunkach, na trudnych, błotnistych boiskach.
Przegrany, ale za moment Płatek i nie ma bramki!
Stąd zajęło nam dość długo adaptacja do tego boiska.
Nieprawdopodobnie!
Druga połowa, uważam, pozytywna zmiana w grze całego zespołu.
Szykował pole karne.
Pokazaliśmy się z dużo lepszej strony, mieliśmy swoje sytuacje. I tak jak powiedziałem, pierwsza połowa zdecydowanie dla Podhala, druga uważam dla nas.
Próba strzału.
Wynik uważam sprawiedliwy. My też borykaliśmy się z olbrzymimi problemami przed tym meczem. Dużo chorób, dużo kontuzji.
Teraz ułożył Michota strzał.
Część zawodników też zagrało na środkach przeciwbólowych.
Ale został przyznany.
Część w przerwie brała jeszcze środki przeciwbólowe, żeby tą drugą połowę dograć. Dlatego przyjmujemy ten punkt z pokorą i wracamy do Połańca bogatsi o jedno oczko.
Działkowski! Uwaga, jest rzeczony na Grosik, ale
Myślę, że trzeba się zgodzić z tym, że ten mecz miał dwie diametralnie inne połowy. Nie lubię nigdy oceniać tak meczu, dzieląc go właśnie na dwie oceny, ale to było dzisiaj bardzo widoczne i byliśmy bardzo zdeterminowani, żeby wejść dobrze w mecz, żeby go dobrze rozpocząć. Pierwsze 20 minut myślę, że mogło już spokojnie ten mecz ustawić na dalszą część gry.
na złość
Nie wykorzystaliśmy tych najlepszych sytuacji.
Karmański decyduje się na strzał z dystansu.
Mimo to dobra reakcja po tym kolejnym niestrzelonym karnym,
To była na czwarty rzut wolny dla gospodarzy.
który mógł nam na pewno pomóc w tym, żebyśmy ustawili ten mecz, ale dobra reakcja i zespół dalej szedł po swoje, dalej tworzył sytuację, wchodził w pole karne i też bardzo umiejętnie rozpoczynał ataki szybkie, po którym Niedziałkowski zdobył gola.
Dośrodkowanie Białętek. Jeszcze Karmański! Znowu niezły
Tą połowę zamknęliśmy, uważam, w dobrym, dobrym stylu, z dobrym nastawieniem. No i tu się bardzo dużo zmieniło, jeśli chodzi o drugą połowę.
Ta większa aktywność przeciwnika na pewno zmusiła nas do dużej nerwowości, co było efektem dużej ilości strat, dużej ilości niedokładnych podań, przegranych pojedynków, które finalnie kończyły się zamieszaniem pod polem karnym i też rzutem rożnym, po którym Czarni zdobyli wyrównującego gola.
Działa na tam przestrzelenie karne. Uwaga, teraz doszedł do sytuacji. Tomasz Palonek, zawodnik NKP. Często strzelają bramki. Uwaga, teraz
No, jeśli chcemy na pewno punktować, chcemy wygrywać mecze, to umiejętność utrzymania takiego nastawienia i tej dyscypliny boiskowej, koncentracji tych ważnych elementów, które są ważne w piłce, no jest konieczna do tego, żebyśmy punktowali, bo bardzo już jest, przyzwyczailiśmy, myślę, że ostatnio do tego, że te mecze dobrze rozpoczynamy, a różnie one się kończą dla nas, jeśli chodzi o wynik końcowy, więc no na pewno jesteśmy zadowoleni, że tak kończymy tą rundę.
Piłka na lewą stronę, doskonałe zagranie, biega w pole karne. Misztal, szansa dla Czarnych! Piłka jedna Palonek Stali teraz grał też jedna bramka i 3 asysty. Ale uwaga, teraz Banik. Banik, próba strzału. Jest próba strzału. Pole karne, uwaga, teraz takim strzałem
Bardzo nam zależało, żeby wygrać ten mecz i zrobiliśmy wiele od początku meczu, żeby tak było.
rozwijają się te ataki gości. Dobrze, Banik dostał piłkę przypadkowo, Wójcik, nie ma bramki, ale było.
Niestety dla nas ten remis nie jest tym, po co wyszliśmy na boisko, ale zgodzę się z trenerem, że trzeba też go zaakceptować.
Oczywiście także Antkowiak, Łęko, jest próba strzału na pierwszą za głowę.
No, byliśmy przygotowani pod stałe fragmenty gry i to myślę, że każdy zespół w tej lidze chce wykluczyć najmocniejsze punkty.
Dla drużynie gości, a my mamy bramkę! Dośrodkowanie!
Trafili, piłka spadła w piątce, więc tutaj no, popełniliśmy bardzo duży błąd, jeśli chodzi o pozwolenie na dojście do uderzenia i brak wygrania tej pozycji i
Nowym Targu, gdzie Podhale przegrało 2-3. Teraz prostopadła piłka do Banika. Wydawało się, że to
Rozumiem, że tam ktoś był odpowiedzialny za
wybicia tej piłki. Za daną strefę w tym miejscu był zawodnik, który był za to odpowiedzialny i popełnił tutaj błąd, przy którym tracimy gola.
dośrodkowanie w pole karne! Prawą stronę pilnowany Żądło. Sporo miejsca ma teraz zespół Czarnych. 4 na 4 ruszyli w tej akcji, ależ doskonale Gębalski do Żądły.
I zgodzę się też, jeśli chodzi o to, co powiedziałem, o tej dużej nerwowości i o dużej ilości strat.
Żądło chciał sobie jeszcze na lewą nogę przełożyć ten. Było pozycji spalonej. Antkowiak oszukał kierowca.
Doszliśmy właśnie w wymianę tej piłek górnych, która
Antkowiak raz jeszcze wzdłuż linii. Antkowiak podrzucił piłkę, ale Misztal wybijają głowę.
była takim momentem, w którym zawodnik ze środka pola, który opanował tą piłkę, zebrał ją, tworzył sytuację dla zespołu, więc no, nie chcemy grać w sposób taki, który będzie sposobem chaotycznym, nieprzewidywalnym.
Przewrócił się Paweł Wójt. To jest, wychodzi w powietrze Łebek. Za krótkie wybicie. Przygotował pozycję strzelecką Żądło.
Będzie to walka, bo
Narmański.
dzieje się wtedy wiele momentów niespodziewanych, a wolimy grać tak jak w takie momenty, do których się przygotowujemy, do których chcemy sprowadzić ten mecz.
Teraz jest na akcja, Grzegorz Płatek. Obrócił się, zagrał w pole karne.
On nam uciekł w drugiej właśnie połowie na to, że byliśmy bardzo niedokładni, bardzo nerwowi i mało aktywni, jeśli chodzi o to, żebyśmy tworzyli opcje do podań i utrzymania tej piłki, przede wszystkim na połowie czarnej.
Jakubowski, Żądło jednak teraz oszukał środkowego defensora Podhala. Jeszcze Jakubowski, no łatwo, za łatwo dał się ograć. Banik. Karnego.
Właśnie, ale jak to wytłumaczyć, bo w pierwszej połowie naprawdę bardzo dobre, spokojnie, tak jak mówisz, pełna kontrola. Nagle wychodzi inny zespół. Czy to jest faktycznie tylko jakby efekt zmiany gry, stylu gry przeciwnika, czy tu gdzieś mental?
Uwaga, szansa i jeszcze
No bo wydaje się, że podnosimy się po niestrzelonym karnym, zdobywamy bramkę, w pełni mecz kontrolujemy i nagle, nie wiem, dostajemy w szatni.
Perłowicz. Dośrodkowanie w pole karne. Piłka
Myślę, że wiele czynników. Na pewno rywal jest tym pierwszym z nich, więc tu też nie możemy powiedzieć. Trener też wspomniał o innej połowie swojego zespołu i on też na pewno postawił wyższe wymagania w drugiej połowie. Wyszedł mocno, wyszedł agresywnie, wysoko. I też samo właśnie złamanie tego pressingu stanowiło dla nas problem. Stanowiło dla nas problem to, żebyśmy umiejętnie zmienili centrum gry przy wysokim pressingu. Stanowiło dla nas problem to, żebyśmy zagrali piłkę w przestrzeń, a nie w linię obrony przeciwnika, gdzie bardzo dużo tych piłek w górnych wygrała właśnie obrona czarnych, a piłki, które by były kierowane za linię obrony, byłyby skuteczne w tym meczu i dałoby nam szansę na przeniesienie gry wyżej, więc działania z piłką i podejmowanie decyzji były na pewno na niższym poziomie, jeśli chodzi o pierwszą połowę. Wiele czynników to spowodowało i możemy być na siebie bardzo źli, że tak zmieniliśmy tę grę, jeśli chodzi o drugą połowę.